Szczęśliwego nowego roku.
Rafał Patyra wraz z Martyną Wojciechowską i Jarkiem Kazberukiem witam Państwa w pierwszym dniu Nowego Roku. To miał być sądny dzień dla uczestników rajdu. Już w Europie z trasy wycofało się kilka załóg, które nie wytrzymały trudów podróży. Najgorsze jednak dopiero miało nadejść. Wczoraj kierowcy wjechali do Afryki. Dziś pokonali pierwszy odcinek specjalny usytuowany na bezdrożach Maroka. Rajdowcy mieli do pokonania etap długości 534 km. 10 km za stolicą Maroka, Rabatem, zaczynał się najdłuższy z dotychczasowych odcinków specjalnych. 80 km po piasku, ale także terenach zadrzewionych. Na tych, którzy uporali się z tymi warunkami, czekało jeszcze prawie 450 km dojazdówki do Er Rashidi. Odcinek specjalny, choć trudny, nie osłabił entuzjazmu załogi TVN. Samochód prowadzony przez Martynę Wojciechowską znów wyprzedził wiele innych pojazdów, a czas naszej ekipy wprawił w zdumienie fachowców. Martyna zajęła znakomite 45. miejsce, a pierwsze w swojej klasie, klasie Toyoty. To bardzo dobra wiadomość, niestety jest także zła informacja. Na trasie dojazdówki do Er Rashidi samochód Martyny odmówił posłuszeństwa. Na kompletnym odludziu nasza ekipa walczy teraz z awarią. Stawka tej walki jest olbrzymia. Jeśli Martyna nie zmieści się w limicie czasu, może nawet zostać wykluczona z rajdu. Cały czas próbujemy połączyć się z Martyną i Jarkiem, ale w pustynnych warunkach szwankują nie tylko samochody, ale także telefony. Tymczasem w studiu jest mój dzisiejszy gość. Kłaniam się pani Ado.
Witam serdecznie.
Adrianna Biedrzyńska, wielki fan motoryzacji. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
A ja dziękuję za zaproszenie i przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, bo przecież witamy się w pierwszym dniu tego roku.
Udała się. Dziękuję serdecznie, również odwzajemniam życzenia. Udała się zabawa sylwestrowa, pani Ado?
Wie pan co, ja myślę, że zabawa sylwestrowa, w ogóle zabawa to przede wszystkim ludzie. Świetni ludzie, wspaniali ludzie, a ja miałam szczęście właśnie wśród takich ludzi się znaleźć, z takimi ludźmi spędzać Sylwestra, ze wspaniałymi przyjaciółmi, ach, serdecznymi przede wszystkim, to jest najważniejsze.
Ale przyjechała pani samochodem tutaj do nas?
Tak, tak, przyjechałam samochodem. Mhm. W śnieżycy strasznej.
O szampańskiej zabawie i takiej śnieżycy uczestnicy rajdu mogą tylko pomarzyć. Popatrzmy, jak wyglądał odcinek specjalny w ich wykonaniu.
Pani Ado, nie pojechałaby pani w takim rajdzie?
Nie wiem, teraz jak patrzę na Martynę, co ona wyrabia i że potrafi, jestem w szoku. Tym razem na kolana mnie powaliła. Ja zawsze byłam fanką Martyny, jej wiadomości na temat motoryzacji, jej możliwości tego, co potrafi zrobić z motorem czy z autem, ale tym razem mnie powaliła na kolana. To już jest zaskoczenie ogromne i radość oczywiście. Ja cały czas trzymam za nią kciuki. Nie wiem, czy bym pojechała.
Jest pani fanką Martyny, ale jest pani także fanką motoryzacji, o ile wiem.
To znaczy byłam, można tak powiedzieć. Teraz rodzina mi może nie pozwala aż tak bardzo być taką zawziętą fanką. Zresztą ja stwierdziłam, że jednak oddaję kierownicę w ręce mężczyzn. Są silniejsi i lepiej potrafią prowadzić. Oczywiście potwierdza tę regułę Martyna, bo jestem wyjątkiem. Musi być ten wyjątek w regule.
Martyna, z którą właśnie mamy połączenie telefoniczne.
O!
Dobry wieczór, Martyna.
Halo?
Martyna?
Witam. Czy to Ada jest akurat w studiu?
A skąd wiesz, że to ja, Martyna? Wszystkiego naj, naj. Przede wszystkim chciałabym wam złożyć wszystkim życzenia noworoczne. Wszystkiego naj, naj. Trzymam za was kciuki. Chcę, żebyście wiedzieli, że jest nas tutaj dużo. Mówię o tych, którzy całym sercem i są z wami i trzymamy kciuki i gratulujemy dotychczasowych osiągnięć, sukcesów, bo jesteś wielka po prostu. Ja mam nadzieję, że twoi fani się nie obrażą, że również w ich imieniu złożę tobie życzenia, oczywiście twojemu kompanowi podróży również, ale jesteśmy z tobą. Ja jestem dumna z ciebie, że jesteś tak wspaniałą kobietą, że zdecydowałaś się na coś takiego. No, wiesz co, ciarki na krzyżu mam, także nie wiem, co mam mówić jeszcze. Powiedz, jak przywitałaś nowy rok?
A, no cóż, no nie świętowaliśmy zbytnio, bo byliśmy akurat podczas przeprawy do Maroka. Ale dziękuję ci bardzo, że słyszę cię w tym nowym roku i wielkie dzięki, że słyszę, zgodziłaś się przyjść do studia. Bardzo mi miło.
No jakbym nie mogła, Martyna, trzymamy za ciebie kciuki. Słuchaj, boję się o ciebie, bo jesteś piękną, przystojną kobietą. Nie obawiasz się tych mężczyzn tam w Afryce, bo jesteś dla nich wyjątkową atrakcją. Jako piękna blondynka.
Ja powiem szczerze, że tutaj panowie są przesympatyczni, przymili, ale co by nie było, jednak jest to rajd. Kobiety nie mają żadnej taryfy ulgowej, absolutnie. I niestety panie muszą pracować równie ciężko. Także tak naprawdę to są chyba tylko z tego korzyści, że panowie poklepują mnie trochę po plecach i dodają otuchy, ale poza tym no, nie ustępują pola, że tak powiem.
Martyno, ja już składałem ci życzenia.
Martyna, ja jeszcze muszę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Martyna, czy masz przy sobie wodę Vichy, żebyś twarz pryskała wodą, nawilżała i kremy pod oczy, żebyś jej nie wysuszyła? Jako koleżanka ci mówię.
Słuchaj, w ogóle o tym nie myślę. Myślę tylko o wynikach sportowych akurat i o tym, żeby dojechać do Dakaru.
Niedobrze.
Potem będę reperować urodę, ewentualnie.
Dobra, to będziemy razem to robiły.
Martynko, najważniejsze pytanie. Czy usunęliście awarię?
Właściwie wydaje się, że udało się opanować sytuację. Problemy pojawiły się już na odcinku specjalnym. Zaczął nam przerywać trochę silnik, zaczęliśmy tracić moc. Naprawdę byłam przerażona, bo już wiedziałam, co się dzieje, ponieważ wcześniej kilka załóg w Toyocie miało ten sam problem. Na szczęście zdołaliśmy dotrzeć do jakiegoś szybkiego serwisu Toyoty, który pomaga nam usunąć tę awarię, a mianowicie trzeba było zdemontować niemal cały zbiornik paliwa, to jest 200 litrów za naszymi plecami zbiornik paliwa, wyrzucić wszystkie filtry, bo są takie specjalne filtry instalowane, to jest własna konstrukcja Toyoty i okazało się, że to się zupełnie nie sprawdziło. Także chyba zdążymy na czas i wszystko skończy się dobrze. No powiem szczerze, byłabym bardzo rozczarowana, gdyby po dzisiejszych wynikach tak błaha sprawa wykluczyła nas z walki o dobre pozycje.
Martyno, znowu pojechaliście znakomicie. Czy nie za bardzo spieszy wam się do Dakaru?
Chodzi mu o to, że się boimy, czy nie za szybko jedziecie.
Halo, słuchajcie, zrywa połączenie. Jeszcze raz możecie powtórzyć?
Czy nie za szybko jedziecie? Boimy się, żeby wam się nic nie stało. Nie szalejcie za bardzo.
Nie no, dzisiaj mieliśmy jedną sytuację podbramkową z Jarkiem. Tak naprawdę tylko przez chwilę nam strach zajrzał w oczy, a poza tym jedziemy naprawdę ostrożnie. Wierzcie mi, że staramy się nie przesadzać, bo jednak wszystko co najcięższe jeszcze cały czas przed nami.
Martyno, ściskamy za ciebie kciuki.
Całujemy mocno, całujemy was wszystkich.
Trzymajcie się. Cieszymy się, że opanowaliście sytuację.
I jesteśmy z was dumni.
Do usłyszenia, Martyno.
Pa.
Pozdrawiam serdecznie, całuję was gorąco i ściskam.
Pa, Martyna.
To byłaby wielka szkoda, gdyby nasza ekipa w takim momencie miała odpaść z rajdu. Przejdźmy teraz do pozostałych naszych reprezentantów. Jak wspominaliśmy, druga polska załoga zajęła 57. miejsce. Bardzo dobrze pojechali także motocykliści Orlenu Witaj. Marek Dąbrowski był 20, Jacek Czachor 27. Oto co powiedzieli przed startem do piątego odcinka. Wysokie miejsca naszych motocyklistów pozwoliły awansować im w klasyfikacji generalnej. Po pięciu etapach Dąbrowski jest 39, a Czachor 44.
20. Nie, to minutę tylko mu kroiło. Odcinek specjalny dzisiaj był bardzo szybki, niebezpieczny. Był też odcinek taki męczący ręce po bardzo głębokim piachu. Średnia pewnie jakaś niesamowita, około 100 na godzinę.
80 na godzinę.
80? No to jednak 80. Nie tak było szybko, może jestem jeszcze nieprzyzwyczajony.
Motocykle są bardzo dobre, bardzo szybkie. Marek jest teraz w tej chwili na 17 pozycji. Mnie trochę sędzia przytrzymał na punkcie i musiałem czekać w kolejce, żeby podbić kartę na przejeździe. Ale ogólnie jest dobrze. Trzeba, chyba trochę za szybko jechaliśmy, bo można wypaść z zakrętu przy takich szybkościach, a tu są szybkie szutry takie. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Myślę, że poprawiliśmy pozycję.
Najszybszy na trasie piątego etapu był reprezentant Chile Carlo de Gavardo. W klasyfikacji generalnej zmiana lidera. Na pierwsze miejsce awansował Fin Kari Tianen, drugi jest Alfie Cox, a trzeci dotychczasowy lider Juan Roma. Polacy awansowali o kilkadziesiąt miejsc. Dąbrowski jest 39, a Czachor 44.
Wśród kierowców samochodowych piąty etap wygrał Japończyk Hiroshi Masuoka przed Belgiem Gregoirem de Mevius. Trzecia była ubiegłoroczna zwyciężczyni Niemka Jutta Kleinschmidt. Po pięciu etapach w klasyfikacji generalnej prowadzenie zachował de Mevius. Na drugie miejsce awansował Masuoka, a trzecie miejsce obronił Francuz Peter Hansel. Polacy coraz wyżej. 59. jest Martyna Wojciechowska. Tuż przed nią jest Łukasz Komornicki, do którego Martyna traci tylko 13 sekund. Czas przyjrzeć się temu, co czeka kierowców jutro. Szósty etap wiedzie z Er Rashidi do Ouarzazate. Zawodnicy będą mieli do pokonania 576 km, w tym bardzo długi odcinek specjalny długości 338 km. W studiu Dakar 2002. To była miła pobudka. Zawodnicy TVN i my sami po wczorajszym piątym odcinku byliśmy przekonani, że Martyna Wojciechowska i Jarek Kazberuk zajmują 60. pozycję w klasyfikacji generalnej. Jednak w nocy, gdy kierowcy odpoczywali, pracowali sędziowie. Po uwzględnieniu spóźnień innych załóg klasyfikacja nieco się zmieniła i te zmiany dały awans naszej ekipie aż na 47. miejsce. Do szóstego etapu kierowcy wyruszyli z Er Rashidi. Mieli do pokonania 576 km po górach i piaskach pustyni. Po drodze do Ouarzazate na zawodników czekał najdłuższy do tej pory 338-kilometrowy odcinek specjalny, a po nim jeszcze 182 km dojazdówki do mety. Wraz ze mną w studiu jest gość Krzysztof Kowalski z Super Expressu. Witam cię, Krzysiu.
Witam, dobry wieczór.
Krzysiu, byłeś już na rajdzie Paryż-Dakar.
Tak, w ubiegłym roku na 23.
Halo, Martynka, Martynka, jak mnie słyszysz, słyszysz mnie?
Słyszysz helikopter?
Cześć Marek, mów ci troszeczkę ciszej. Ja nie mam łączności z Jarkiem, znaczy on mnie nie słyszy, ja tylko słyszę jego komendy.
Tak.
Wyrwały się jakieś kable. Musieliśmy wysiadać z samochodu dwa razy, się zatrzymywać, bo z tyłu mieliśmy problemy z takim urządzeniem do pompowania kół, które cały czas spuszczało powietrze. A priorytetem jest, żeby mieć powietrze na dopompowanie, bo zaraz mamy odcinek piaszczysty. Najpierw spuszczamy trochę powietrza, a potem musimy mieć oczywiście jeszcze zapas, żeby dopompować koła po odcinku piaszczystym, bo zaczynają się znowu kamienie. Jest cholernie ciężko, naprawdę.
Okej.
Bardzo trudne odcinki. Cud, że nie urwaliśmy kół na tych kamieniach. Widzieliśmy palące się samochody.
To był samochód Schlessera.
Uwaga, wąsko.
Szleser?
Tak.
Szleser się palił?
Faworyt Schlesser spalił samochód właśnie.
Prawa.
Szleser, Boże. Słuchajcie, koszmar, po prostu są...
Ale taki to jest rajd, Martynko, sama dobrze wiesz.
Za chwilę będzie dość duża dziura.
Nie mam pojęcia, znaczy było bardzo dużo miejsc, żeby dachować.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Przez dziurę w prawo.
Bardzo dużo miejsc na dachowanie, dużo miejsc na stratę koła. Powiem szczerze, że kilka razy uratowała mnie tylko i wyłącznie intuicja, bo narzekamy już któryś raz na roadbook.
I do lewej.
Są straszne problemy z roadbookiem. Bardzo dużo rzeczy się nie zgadza, a to, co jest opisane jako podwójny wykrzyknik, jest zupełnie do przejechania, a to, czego nam nie opisali, jest naprawdę najbardziej niebezpieczne.
Wczoraj mieliście kłopoty na odcinku specjalnym z układem zasilania. Czy teraz jest wszystko w porządku?
Wygląda, że tak, chociaż na takich długich, prostych troszkę wydaje się, jakby było mniej mocy, ale chyba cała awaria jest usunięta pozytywnie, także chyba jest okej.
Uwaga. Dziurka. Wszystko się zdarza.
Widziałem całą trasę do drugiego punktu kontroli. No jest płasko, raczej płasko, ale jest sporo hopek, także musicie bardzo uważać.
Nie chcę przeszkadzać, ale są 390 następna dziura.
Strasznie ciężki odcinek. Ja nie wiem, jak będzie dalej, ale po prostu tutaj trochę to przeszło nasze oczekiwania.
Spokojniej.
Z tej prostej przyczyny tylko, że to nie jest na ten samochód, naprawdę. Bo naprawdę strasznie dużo kompromisu trzeba na tych odcinkach, żeby oszczędzić sprzęt.
Jedziemy, jedziemy. Teraz jest prosto tu.
Cały czas trzeba kontrolować temperaturę i to, czy wszystko jest okej z samochodem. No i odpowiadać na pytania dziennikarzy, którzy lecą helikopterem nad nami.
Z jaką prędkością teraz jedziecie?
Poczekaj, poczekaj. Na razie próbuję opanować sprzęt. Słuchaj, teraz mamy jakieś 70 na godzinę, co w takim terenie jest dość dużo. Znaczy powiem szczerze, że na tych najprostszych szutrowych odcinkach tak 180 to jest właściwie maks, co nasz samochód może. I tak właściwie tyle jedziemy.
A my bierzemy tak. Tu, tu, tu.
Sorry, małe problemy. Nie wiedziałam, gdzie jechać.
Dobrze.
O, zaczyna się zabawa, słuchajcie.
Dobrze, dobrze.
Piach i ten samochód to jest dramat.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Boże, jak mi się chce pić.
Za chwilę dostaniesz. Tu, w prawo. Kurwa mać.
Jarek jeszcze próbuje mnie poić. Sorry, Marek, ale...
Dobrze. Wiem, wierzę ci, wierzę ci. Morderczy etap, to jest przecież najdłuższy z dotychczas rozegrany.
Nie no, mam wrażenie, że z zewnątrz to wygląda naprawdę łatwiej niż tu ze środka.
Martynko, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo.
A, pewnie jak się rodziliśmy, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
No, słuchaj, musimy kończyć.
Wiem.
Dobrze.
Musimy kończyć. Trzymajcie się dzielnie w takim razie i do zobaczenia na mecie.
500 metrów, 300 metrów dziurka.
Kochani, pozdrawiam.
Uwaga, tutaj dość duża uwaga.
Mamy w studiu w tej chwili połączenie z Martyną Wojciechowską. Martyno, dobry wieczór, czy nas słyszysz?
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich.
Martynko, mieliście olbrzymie kłopoty. Możesz opisać, co się z wami działo?
Powiem, że w najgorszych snach Afryka nie była dla mnie takim koszmarem i nie mam tu na myśli tego, co mówiliśmy podczas naszego łączenia z helikopterem, bo to był w ogóle początek. W sumie największy problem pojawił się, kiedy podjeżdżaliśmy pod jedną wydmę i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie załoga, która stanęła przed nami. Przez nich ugrzęźliśmy tam na dobrą godzinę, ale to byłoby nic.
Złapaliśmy dwa kapcie dzisiaj, dwa potężne strzały, po prostu wybuchły nam dwie opony na kamieniach. Bardzo dużo pracy z ciśnieniami, z napędami. Nissan z konkurencyjnego teamu, który zjeżdżał w poprzek wydmy, odjechał po prostu z połową naszego przodu. Urwał nam cały zderzak, całe oświetlenie dodatkowe, halogeny, które były bardzo potrzebne pod koniec odcinka, bo jechaliśmy w kompletnych ciemnościach. Poradziliśmy sobie świetnie z nawigacją, ale technicznych problemów było dużo. No, począwszy od tego nieszczęsnego interkomu, przez ciągłe problemy z kołami. Zresztą uszkodziliśmy prawe przednie zawieszenie, jedziemy właśnie do serwisu, jakieś 100 kilometrów jeszcze mamy do końca.
Kiedy dotrzecie do mety w Ouarzazate?
Na pewno zmieścimy się w czasie, zresztą na szczęście wjechaliśmy na metę odcinka, wjechaliśmy 4 minuty przed czasem, inaczej byśmy dostali 5 godzin kary. Na pewno zmieścimy się w czasie, myślę, że będzie to gdzieś około godziny, natomiast samochód jest w średnim stanie po spotkaniu z naszym konkurentem z teamu Nissana, tak jak mówiłam, i mechanicy pokiwali głowami, ale mówią, że uda się usunąć tę awarię. No cóż, akurat w tym przypadku niewiele sobie mogę zarzucić. Żałuję tylko, że ugrzęźliśmy w tym piasku, bo może to był początek tego pecha dzisiejszego dnia.
Martyno, dziękuję ci serdecznie za połączenie, za rozmowę. Ściskamy kciuki, mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i że połączymy się, usłyszymy się znowu jutro. To była Martyna Wojciechowska. Mimo tych olbrzymich trudności Martyna dojechała, ukończyła odcinek specjalny na 77. miejscu. Ten odcinek specjalny wygrał Francuz Peterhansel. W klasyfikacji generalnej Peterhansel zajmuje szóstą lokatę, a prowadzi Japończyk Masuoka. Bardzo dobrze spisali się także motocykliści Orlenu Witaj. Jacek Czachor był 26, a Marek Dąbrowski 29. Posłuchajmy, co powiedzieli na mecie w Ouarzazate.
Dzisiaj 300 km odcinek, to jest odcinek, na którym w zeszłym roku Wojtek Ręcz się połamał, także spokojnie, zwłaszcza że nie wiemy, czy dostaliśmy karę, a raczej dostaliśmy, bo zapisywali wszystkich zawodników za to, że jechaliśmy trochę za szybko w mieście. To jest kompletna głupota, bo przez całą Europę gonimy jak wariaci, a teraz jedzie się 10 na godzinę za szybko, dostaje się 20 minut kary.
Polacy awansowali w klasyfikacji generalnej. Czachor zajmuje w niej 27, a Dąbrowski 28 miejsce. Etap wygrał Hiszpan Jordi Arcarons, który wyprzedził Juana Romę i Kari Tianena. W klasyfikacji generalnej prowadzi Chilijczyk Carlo de Gavardo przed Alfie Coxem i Juanem Romą. Krzysztofie. Rafał Patyra, witam w naszym studiu Dakar 2002. Mimo wielkich kłopotów załoga TVN Martyna Wojciechowska, Jarek Kazberuk dotarła na metę wczorajszego szóstego etapu. Martwiliśmy się, czy nasi zawodnicy nie dostaną regulaminowej kary za spóźnienie. Na szczęście do tego nie doszło i Martyna zameldowała się w Ouarzazate na 83. pozycji. W klasyfikacji generalnej ekipa TVN znalazła się na 81. miejscu. Proponuję, żebyśmy posłuchali, co Martyna powiedziała na mecie szóstego etapu.
Dzisiaj zaczęło się od tego, że padł nam interkom, czyli nie było komunikacji między pilotem a kierowcą, a to duży problem podczas tak długiego odcinka. Zakopaliśmy się trochę w piasku, próbowaliśmy ominąć samochód, inaczej mielibyśmy zderzenie i po prostu usiedliśmy w najgorszym możliwym miejscu i tam straciliśmy jakieś, nie wiem, 40 minut, ale to absolutnie było nic jeszcze, ponieważ zaraz później mieliśmy dwa, no dosłownie wybuchy kół, po prostu nam strzeliły opony. Na szczęście tylne, skończyło się w miarę szczęśliwie, ale wymiana opon, praca z ciśnieniami, wszystko się dzisiaj, no po prostu sprzęt odmawiał nam zupełnie posłuszeństwa. I pierwszy raz miałam takie wrażenie, że zmagam się nie z pustynią, tylko ze sprzętem.
Szósty pustynny etap był bardzo ciężki, ale dziś czekał na kierowców jeszcze trudniejszy etap. Jego